Vrei ștan, numa, numa je, <laughs> numa, numa je, numa, numa, numa je, hibutesti, dragoș taki dzień, mai co? Vrei ștan, numa, numa je, numa, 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 je, chuj ci w dupę, No. Dobra.
Pod lasem, gdzie koniczyna biała, cała goła Kasia w stawie dziś pływała, na brzegu w szuwarach
Gruby Leszek siedzi, pływającej Kaśki wszystkie ruchy śledzi. O kur... A, to sorry, sorry. Kurde Kaśka, aleś ty dziewczyna, ja już nie wytrzymam, tak mi leci ślina. O kurde Kaśka, aleś ty masz ciało. O nie, sorry. O kurde Kaśka, aleś ty dziewczyna, ja już nie wytrzymam, tak mi leci ślina. O kurde Kaśka, ale ty masz ciało. Woda się podniosła, spodnie rozerwało. I mój ostatni. Mówi, obciągnę ci tak, że rano będzie ci wstyd. Brudna Darianna. O, o, o. <laughs> Brudna Darianna. O, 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 o.
Pamiętajcie,
Muzyka to tylko bawka. Jak będę miał ochotę, zarymuję se do tanga. Kolejny koncert jak zawsze wysoki lot. Mamy tu w chuj narkotyków i uderzamy na szkot. Brudna Darianna się czai jak na pierwszy lot. Aj fliki, fliki, bad, bad, alajku, elo. Ja mówię, mam już dość, naprawdę chce mi się spać. Naprawdę padam na ryj i strasznie męczy mnie kat. Bardzo cię proszę, ziom, zawijaj Dariannę stąd, nie obudzisz mnie ty i najdroższy kot, brudna Darianna. O, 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 o. Brudna Darianna. O, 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 o.
To już nie mój problem, ty mu ją utoruj.
Czasy się zmieniają, ale my się nie zmieniamy. My nie jesteśmy ziomek, kurwa gwiazdorami. My jesteśmy ziomek ulicznymi raperami. Wszystko tutaj ziomek ogarniamy se sam. Żeby przetrwać do jutra, muszę bujnąć się z fantami. To jest hardkorowy rap, przepełniony zasadami. To jest hardkorowy rap, nie jesteśmy przestępcami. To jest hardkorowy rap, pokazują nas palcami. Ta. <laughs> No dobra.
Pada, pada,
Je, je. Znowu będę fejmieć, bo już mi dymi flow i dymi go nie przejmiesz, nie. <laughs> Nie myśl, że odejdę. Jedziemy rap na tym mixtape'ie i siebie to. Ale, ale, ale ładna. Taka, taka, taka skromna. Taka, taka sexy bomba. Ale Aleksandra. Ale, ale, ale ładna. Taka, taka, taka skromna. Taka, taka sexy bomba. Ale, ale, Aleksandra. Ale, ale, ale ładna. Lol. Taka, taka sexy bomba. Kurwa. Taka, taka sexy bomba. Teraz. Niełatwe jest życie ulicznego rapera, nie, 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 niełatwe jest żywot ulicznego rapera, nie, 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 łatwe jest żywot ulicznego rapera, nie, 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 nie. Ło, czekaj chwilę, nie mam siły. <laughs> Lol, lolsik, lolsik. Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało swe wygina, miód malina. I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało swe wygina, miód malina. I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. <laughs> No gitara. <laughs> Dalej. Ha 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 uhu ha ha ha. Weź tego jointa i zajebszta ha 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 uhu ha ha ha. Jestem tutaj Roman Włoski, chuj mu, kurwa, nie znam tego.
Będzie ci wstyd,
Brudna Darianna. O, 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 o.
Brudna Diana.
Kretyn.
O, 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 o. O, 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 o. Słuchajcie, muzyka to nie zabawka. Jak będę miał ochotę, to zajmuję sobie tanga.
Ha.
Ha, ha, ha. Wolimy wity, to wysoki lot.
Mamy tu chuj na to tytuł i uderzamy na
Brudna Diana się czai
Plażę, na plażę. I to było dobre kiedyś. Na plażę, idę na plażę, na plażę.
Unik, <laughs> że ma kona. Wykłada mama. LOL.
Żygam na was.
PGC. Pluję na was totalnie. Pluję na was totalnie. Skurwysynu, pluję na was totalnie. Skurwysynu, pluję na was totalnie.